No chłopcy, witajcie na kursie szybkiego walenia konia imienia Adolfa Hitlera.
Will do exactly as I say. Now, walk over to that table and pick up those weapons.
Zanim staniecie się prawdziwymi pedałami, to będę was musiał przeszkolić na strzelanie z wacków.
You will have to move faster than that, comrade.
Kurwa, weź wypierdalaj pedale.
You will need a real weapon if you wish to kill the fascists. Look at your compass.
A teraz idź, Wasili, do tego zaspermionego przez Stalina chuja chałupy, żebyś znalazł sobie tam jakiegoś wacka, z którego byś sobie mógł postrzelać.
The star on the compass shows the location of your current objective. Now, go to the storeroom and get a pistol and a rifle. Move!
The weapons are on the table, comrade.
Masz, twój wibrator leży na stole, weź go sobie, bo mi nie będzie już potrzebny.
Good. Now go back and report to the commissar.
Very good, comrade.
Bardzo dobrze chuju, ale czy zwaliłeś mojemu chłopakowi konia?
Always remember to use the star on your compass to reach your current objective.
On to bardzo lubi, wiesz no, jak każdy chłopak. Okej chuje, przejdźmy do bardziej zaawansowanych rzeczy.
Okay, Vasily. Let us see how good your aim is. Aim for one of those two teddy bears.
Pierdolnij sobie ze spermy w tego misia, a potem w drugiego.
Good, now fire. Good, now fire at the other one.
Tylko uważaj, są ostre.
Pistols and submachine guns might be good for short-range, comrade, but for long-range targets, a rifle is better.
Dobra, teraz zmień sobie wacka na wibrator. Będziesz strzelał z niemieckiej strzelnicy, na której oddział Rudy sto dwa zabili już tyle ziomali od Hitlera.
Step up to the shooting range. Ready, comrades?
Kurwa, teraz się przygotować, bo będziemy strzelać.
Shoot those bottles and plates.
Wy też inne pedały nauczycie się, jak poprawnie stosować wibrator, a jak się nie nauczycie, to skonsultujcie się z lekarzem lub farmaceutą.
Imagine that they are the enemy. Aim down your sights, Vasily. You will be much more accurate that way.
Bardzo dobrze strzelasz z tego wibratora, Wasili, jeszcze trochę, a będziesz w tym tak dobry jak Pamela Anderson, ale chociaż nie, jej jeszcze wtedy nie było, to znaczy teraz, to znaczy wczoraj, to znaczy dzisiaj, kurwa pojebało mi się to już wszystko, ja pierdolę.
Very good, comrade. Not bad, not bad. Very good, comrade. That's enough, Vasily. Now, let's see how well you can do under pressure. You have fifteen seconds to shoot the helmets.
Dobra, przejdźmy do rzeczy, będziesz miał piętnaście sekund na zestrzelenie kapuścianych niemieckich łbów, a jak ci się nie uda, to i tak ci będę kochał, no to start.
Ready? Go!
Brawo, udało ci się jeszcze ponadto z bonusem, zbiłeś o dwa więcej niż musiałeś, chociaż ten drugi był po czasie, ale i tak cię kocham.
Good, comrade. Now come over here and bash this mannequin with your rifle.
Ej, no co ty robisz, dlaczego moją lalkę zabiłeś, teraz nie będę miał co robić co
That's enough, comrade. Come over here and pick up a grenade.
These are potatoes, Comrade Commissar.
wieczór, zaraz się rozpłaczę.
Why are we using potatoes instead of real grenades?
Proszę pani, to są ziemniaki, a nie prawdziwe granaty. Co mamy z nimi zrobić?
Because real grenades are valuable. In fact, they are worth a lot more than you are.
Wsadzić je sobie w dupę? Chociaż ja nie mogę, bo byłem wczoraj u swojego chłopaka. No no i wie pan, przepraszam, pani, co my tam mogliśmy robić?
Oh, of course, Comrade Commissar. My, my mistake.
No, no no to ostro musiało być, hehe.
Now throw a potato into each of those marked target areas.
No właśnie, hehehe. Dobra, no to se porzucajcie w te dziury, poćwiczcie celność przed waszym pierwszym razem.
Very good, comrade. Good throw. Not bad, not bad.
Comrade Commissar!
Kurwa, kurwa, mamy kurwę, bo Jezu, kto to się tak drze, albo to kogoś zapinają może, ja pierdolę jakie rymy, hehehe.
We got a prisoner. Come take a look.
Lecę zobaczyć, bo nie wytrzymam normalnie.
Kurwa, penisy, wypuśćcie mnie, to wam powiem wszystko, powiem wam, jaki rozmiar chuja ma Hitler, bo ja wiem, bo jestem arabo niemiecką kurwą i byłam jedną z jego dziwek i dynał mnie razem z tą swoją pompką do chuja, że aż zawiasy od drzwi się powyrywały. E on mówi, kurwa nie wiem, chwila wiem, on powiedział to co powiedział przed chwilą, kurwa ale się dużo dowiedziałem, szmaty się zbliżają kurwa.
Listen, comrades.
Dobrze dziewczynki, czas działać, trzeba pokazać tym kurwom, kto tu ma wacki i wibratory, bo jak im nie pokażemy, to oni nie pokażą nam, a więc powodzenia i nie zapomnijcie o gumkach.
There is an armory to the east in the basement of a house. Go there and load up on ammunition and supplies. I will stay and take care of our guest. Remember what you have learned. Good luck.
Zapierdalamy na panienki, zanim one nam uciekną. Kurwa za duży jestem, może jak się poczołgam, to mi się uda. No kurwa udało się. O karabin, ale fajnie, zaraz kogoś rozpierdolę. Co kurwa? Full magazyn, a no tak, bym kurwa zapomniał. Ja pierdolę, włączę sobie swoją M P cztery, bo już mnie łeb boli od tych strzałów i wezmę sobie eskę, bo tam lecą, hity na czasie.
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota.
I hear you, man.
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota.
I feel you, man.
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar.
Let's get it on.
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar.
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota.
I hear you, man.
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota.
I feel you, man.
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar.
Let's get it on.
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar.
Dobra kurwa, już dość tej zajebistej muzy, posłucham jej sobie jak będę w domu u Hitlera. Kurwa wypierdalać, bo zaraz wyjebie. No i kurwa wyjebało. No i kurwa macie, rozpierdoliliście wszystkie dupy Hitlera i teraz możecie być z siebie zadowoleni.
In the eyes of a ranger, the unsuspecting stranger had better know the truth of wrong from right. 'Cause the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see.